Dzień dobry.
Dzień dobry, dokładnie. Jesteśmy w lokalu Akropolis, daleko od Raciborza, nie ukrywajmy.
No dosyć daleko.
Jakby pan był uprzejmy chwycić ten mikrofon, o, i będziemy dwa zdania z godności się przedstawić i z klasy, którą pan reprezentuje.
Eliasz Zaczyk, jestem z klasy 5H, technik geodeta.
To piękny, piękny zawód przyszłościowy, będzie pan jeszcze wiele różnych wytyczał rejonów pod wielkie inwestycje.
Mhm, dokładnie.
Panie Eliaszu, proszę opowiedzieć o organizacji tego wydarzenia z punktu widzenia waszej szkoły. Wybór miejsca, wybór nawet DJ-a, wybór tego wszystkiego, co sprawia, że ta noc pozostanie dla was niezapomniana.
Wie pan co, wszystko ogólnie było dosyć w sposób demokratyczny, w sensie, że była organizacja taka, że zrobiliśmy grupę i był na niej każdy przewodniczący, on później w klasie robił głosowanie, za jakim DJ-em są albo za jaką salą są.
Super. Czyli demokratyczna studniówka, to jest bardzo ważne, tak?
No i tak, demokratycznie zostało wybrane, że <laughs> tak.
W czasach demokracji jest demokratyczna studniówka. Czy pamięta pan, co będziecie państwo jedli na kolację tutaj w Akropolis?
Wie pan co, na kolację są do wyboru sałatki, które już są na stołach, nie pamiętam dokładnie, a tak to pire ziemniaczane z devolajem i była wersja dla osób wege i to był bodajże dorsz.
Dobrze. Program, jakby tej oficjalnej części, od czego zaczynacie? Wiem, że dwa polonezy będziecie tańczyć.
Dwa polonezy będą, tak. W pierwszym mawia pan dyrektor, oczywiście on mówi poloneza, czas zacząć, wtedy tańczy klasa H i klasa Z, a później klasa A z klasą B tańczą poloneza.
Pan pamięta, jakie to są jakby te profile, specjalizacje? Ci wcześniej tańczą, to jest...
Technik żywienia, ale to są łączone też klasy, bo moja klasa to jest klasa technik hotelarstwa z technikiem geodetą, jest technik budownictwa i technik analityki bodajże.
Okej, okej.
I...
W tym drugim tańcu.
A, no w tym drugim tańcu będą tak, klasa A z B tańczyć. No, po polonezie z tego co mi wiadomo będzie przemawiać pan dyrektor, a później będą nasi dwaj uczniowie z klasy Z i z klasy B przemawiać i będzie wręczenie prezentów dla nauczycieli.
Dobra. Chcieliście Państwo mieć grecki klimat, że wybraliście ten lokal, bo on jest taki właśnie starożytno-grecki. Trochę ta Akropolis się kojarzy właśnie z tamtym rejonem Europy.
No kojarzy się, ale to nie była akurat kwestia wyborów. No to było faktycznie to, że dostaliśmy nie dość, że fajną ofertę, no to po prostu było, no, demokratycznie wygrane, że
Wszyscy, którzy tutaj się bawią, to ilu ich może być? Jaka to jest liczba?
dokładnie to było 163 osoby były na liście.
Dobrze, to są wszyscy razem i młodzi państwo, i nauczyciele, wychowawcy.
Tak, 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 tak.
Okej. Panie Eliaszu, jakby pan jeszcze ze swojej perspektywy, jako przyszły absolwent budowlanki, jako przyszły maturzysta, przyszły zawodowiec, powiedział, jak te lata nauki tutaj w tej szkole panu przeleciały, przeszły i co panu dała ta szkoła, jak ją będzie pan wspominał? Ja wiem, że jeszcze 100 dni musi pan to wszystko pozaliczać i tak dalej, kto wie, prawda, ale mimo wszystko pewnie z optymizmem pan na to patrzy, już patrzy trochę dalej.
Na równo 100 dni zostało.
Więc czym budowlanka dla pana Eliasza była?
No tak. Szczerze to było bardzo nowe przeżycie, bo to było pójście no, do innej szkoły, zmiana otoczenia, ale to było też naprawdę 5 dobrych lat, bo tyle przyjaciół nowych, co ja dzięki temu zdobyłem.
I zmian w życiu. Sam kierunek, jaki uczestnik, bardzo ciekawy, serdecznie polecam. Nauczyciele w szkole też świetnie pomagali, więc było naprawdę tak, że te 5 lat było.
Kto będzie prowadził, jeżeli pan jest z pamięci, może powiedzieć, bo para jest taka prowadząca, rozumiem, te wydarzenie, tak?
Prowadzącymi będzie tak, Ania Kocur i Filip Ćmok. Tutaj kolega.
Dobrze, czyli ci państwo to są prowadzący, już doświadczeni w tych wydarzeniach?
Mhm. Tak, oni są z tego doświadczeni.
<laughs> O, czyli tak. Okej, to jakiej panu studniówki życzy sobie i kolegom, koleżankom?
Przede wszystkim bardzo udanej.
I to jest najważniejsze.
Tak, bardzo udanej.
Dziękuję bardzo, super.
Proszę.